Czyli rywalizację.
O, to jest dobry pomysł.
Żebyście się widzieli. Walka o pierwsze miejsce będzie.
Będę go denerwował.
Piotr za dużo nie gadał za plecami.
Nie, ty będziesz za moimi plecami.
To stoi za nim. Patryk. Z Patrykiem.
Będziemy w telewizji?
Ty zawsze jesteś w telewizji.
To tam następny.
Ale regionalnej tylko. Jesteś razem ze mną.
No, <laughs> nie, tak to nie działa.
Podejrzewam, że ten będzie szedł.
Co tam słychać?
No dobrze, dobrze idzie.
Wiesz, ile, kiedy ja strzelałem na Golubiu? 2 tygodnie później?
Ciągaj łańcuch. Nie wyczuć.
Ten mały to musi odejść, bo oni mają tendencję biegania w trajektorii strzału.
Albo po prostu popatrz z daleka, nie? Albo za namiot.
Bo cię odstrzelimy. Pójdziesz do nieba.
To nie jest podwórko za domem.
O właśnie.
Ja tu wyjmę, proszę nakamerować kolegi.
14:00, tak naprawdę mniej więcej, moi drodzy, wybija. A więc czas rozpocząć jesień średniowiecza.
Dobrze, że Heniu przyjechał, bo faktycznie nie miałbym z kim rywalizować.
Ktoś już wie, który to numerek dzisiaj mamy w naszym spotkaniu jesiennym?
Patryk się nie gniewaj, ale jeszcze...
To nie ten etap, rozumiem.
Las rąk, jak zwykle, las rąk, moi drodzy.
O, tak jest.
Ten jak
Delikatnie.
Jeszcze...
najbardziej jeziorku czy rzece, ale liczna publiczność nas nie zawodzi, ta ukierunkowana na historię. Tak więc, moi drodzy, witam was jeszcze raz podczas 13. jesieni średniowiecza, a ja jako Błazen Jajosz, a dziś oczywiście tradycyjnie jako krzyżacki wysłannik Bernard Jajenberg po raz 10 i już za chwilę rozpoczynamy. Pierwszy strzał, oto bowiem łucznicy napinają swoje łuki, swój wynalazek, moi drodzy, Prusowie, prawdopodobnie ci pierwsi średniowieczni mieszkańcy, jeszcze przed średniowieczem tu się pojawili, mniej więcej 500-600 lat przed narodzeniem Chrystusa już tutaj funkcjonowali. Czy to dużo, czy to mało? No jak patrzę się na łuk, to jednak nie tak wcale długo, bo moi drodzy, 8000 lat przed narodzeniem Chrystusa taki wynalazek już cywilizacja człowieka miała gdzieś tak na jednej półce razem z kołem, razem z ogniem łuk można postawić, czyli urządzenie, które zamieniało energię strzelca, energię człowieka w energię kinetyczną pocisku. No i jak to wszystko będzie funkcjonowało, jak to wszystko będzie działało, już za chwilę nasi przyjaciele z Bractwa Rycerskiego Komturii Nidzickiej Dopinają już ostatnie sznurki przy naszych celach, przy słomianych matach, które to no, są tym miejscem trafień łucznika, do konnego łucznika.
No to ci pomogę!
Czy od przodu, czy od tyłu. Tu mam wątpliwość, jeszcze nie rozwiązałem, mimo swoich jakichś takich zdolności naukowych, to jednak jest to.
Zdolności naukowych to jednak jest to. My czwórkami, pierwsza czwórka. Piotr Francuz, Henryk Andrzejewski, Patryk Bardabusz, Wiktoria Maciejewska. Druga czwórka. Sławek, Emilia, Agnieszka, Weronika.
Z Henkiem będziemy sobie strzały tłuc.
A my się, Sasza, dorzucimy do tych czwórek, żeby szybciej szło? Po 5?
Po 5 od razu?
Piotr, Heniek i Wiki.
Oni mają tylko płaszcze białe z czarnymi krzyżami, a na piersiach, na całym ciele mają normalną strukturę takiego kroju duchownego, powiedzmy sobie.
Tor wolny, można strzelać.
Do dzisiaj nikt nie wie tak naprawdę, co to znaczyło dokładnie krój duchowny. W tamtych czasach to było tak oczywiste, że okazało się, że nikt tego nie zapisał. Natomiast przyjmuje się, że bez żadnych ozdobników, to mają być proste formy geometryczne, tworzące strój. Ale strój tak naprawdę, jeśli nasi krzyżacy zdejmą płaszcze, to już mogą być zakwalifikowani jako bogatsi lub mniej bogaci mieszczanie tak naprawdę. Czy jacyś inni ludzie, kwestie książeczki i innych dokumentów poświadczających jakąś tożsamość. Natomiast cennym dokumentem była ta część wierzchnia stroju. Wszyscy mniej więcej ubierali się na cebulę w ten sam sposób. Najpierw lniana bielizna, koszula w gacie, bardzo szerokie, szersze niż dzisiejsze bermudy panów na... Nie, musiało być przede wszystkim całe ciało okryte lnem, bo potem wygryzła go bardziej, a dopiero na to zakładano jeszcze wyznacznik stroju.
Patryka może policz, tak. Ja cię kręcę, dwoma nie trafiłem.
Król ubierał się oczywiście reprezentacyjnie w swojej stroje,
Dobra.
Heniek jest lepszy ode mnie.
jego bogaci dworzanie
Na pewno.
2,
Trzema nie trafiłeś.
również, takie czerwone elementy, a krzyżacy zakładali
5,
Czterema?
płaszcze białe lub płaszcze szare.
5,
To był wyznacznik wyższości, ale ten Salian był nadal bardzo wysokim
8 i tu mamy
Czerwone pole.
członkiem korporacji zakonnej. To nie był
Nie ma żółtego.
8 i 4,
tak zwany przydupas, absolutnie nie.
8 i 4, 15.
11.
A to, co ja mam na sobie, to znowu specjalny,
Tak? 8 i 4. 8,
To są twoje?
wiadomo, że to inna forma płaszcza.
8 i 4 to jest 12.
Szyty na stałe ze skarny.
8 i 4, 12, tak.
Płaszcz z krótkimi rękawkami, z baldachinkami.
Tak, tak, to są moje. Wyjąć.
Tak, tak.
Dwie formy. Albo płaszcz, albo taki bardziej jesienno-zimowy, bo już nie trzeba było go zapinać.
Jak ty policzysz? Zaraz, bo tu jest ten.
I co ciekawe, krzyże zawsze tylko po lewej stronie, na sercu, chociaż na początku według reguły zakonu szyto je również na prawej stronie,
Zaraz, bo tu mam 4 i 4 to 8 i 3 11 i 2 13 mam. Ty! 13 punktów. Masz, tu jest 2 i 3 to jest 5.
5,
żeby upamiętnić, że Chrystus
5 i...
3 to
Aha,
krzyż na prawym
8.
przepraszam, dobrze.
ramieniu niósł, więc to na początku zakon
3,
Dobra, Patryk
rycerski,
8 i
2,
krzyżacki
4, 12.
5,
tak szył, ale potem zmienili w regule i już pozostali tylko przy lewej stronie,
4 to 9.
Strzałę policzyłem jako to.
ale tych krzyży mieli kilkanaście różnych. Tam są krzyże
Dobra, można do łazienki.
Co?
łacińskie, ja w sumie też mam łaciński,
Można do łazienki.
2, 5.
chodzi o to, że te boczne są
Tak?
Henryk.
krzyże greckie, czyli drugi
To są Henka.
Henryka, tak.
ale kilkanaście, ja na stroju rycerskim mam jeszcze Krzyż rycerski, on przypomina trochę ten
I Wiki 6.
Ale super.
krzyż żelazny, kiedy oni się wzorowali na tym, ale takich
Naprawdę.
Druga czwóreczka gotowa, tak.
krzyży mają jeszcze. Koniec końców rozpoczęła się już konkurencja. Moi drodzy, to jest tak, to są takie szachy rycerskie tak naprawdę, bo jeśli nie bardzo znamy się na tym, co nasi łucznicy prezentują, to wydaje się, że oni strzelają tak samo.
Zaskoczyło mnie.
No nie, bo każda konkurencja będzie inna.
To potraktuj to jako trening.
Teraz strzelają tak naprawdę prosto, z odległości ustalonej. Różne turnieje i tak naprawdę te same turnieje co roku mogą zmieniać konkurencję. To jest właśnie ciekawe. Ale przyjmuje się, że mamy odległość 15 metrów, 25 metrów, czasem 50 metrów, czyli zmienia się dystans, bo przy zmienianiu się dystansu no trzeba inaczej celować.
Taka odległość moja, a nie wchodzą mi.
To już nasi łucznicy o tym doskonale wiedzą, ale muszą wiedzieć, jaka jest odległość od celu, bo wtedy odpowiednio unoszą lub opuszczają celowanie. Końca strzału na cięciwie o dobre pół centymetra nawet może już gwarantować, że tam daleko będzie różnica w celu mniej więcej metra.
Dobra, tu będzie szybciej, to zaczniemy stąd. 3, 8.
To są takie przesunięcia, ale
Nie, zaraz, zaraz, bo to jest tak.
To nie są te same?
To są dwie moje, to są dwie
Nie, to
ten błąd jeszcze
moje.
są moje.
łucznika będzie się zmieniał w zależności od odległości
Może od moich, Agnieszka.
Dobra, 1, 4, 4 dla Agnieszki.
od celu. Łucznicy wyszkoleni średniowieczni
No, słabiutko.
U mnie będzie
mniej więcej 12 strzał na minutę wywalali tak naprawdę w czasie
Kurczę.
Ta i ta, tak?
bitwy.
Czyli tu zostaje dla Weroniki 9.
Dobry łucznik powinien mieć te 20 strzał minimum.
Dobra, elegancko.
Czy ja wiem, czy elegancko mogło być lepiej.
No u mnie też.
No drugi wynik jak do tej pory to.
No widzisz, u mnie ten.
Znaczy, no dobra, no może być, ja?
6 zapisów i masz drugi wynik, no to
Ale masz swoją strzałkę.
Co tam? Ja? 20.
tutaj 2
Przywiezione przez Tatarów, przez Turków, to był wiek XIII, ten mały
i 3 to 5 dla Emilii. I Sławek 1, 5, 10, 18. Jak 20 naliczyłeś?
20.
5, 10 i 2 razy po 4 to 8.
4, 8, 12. 12, a no tak, 18. Kurwa cię, przepraszam.
Już mnie oszukać chciałeś.
No dobra, przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Na sam początek. Dobra.
Najwięcej mam ty. Tak trzymać.
Klęcząc tyłem, tak?
Mhm.
No ale kusza tak naprawdę przegrała w czasie wojny stuletniej. Ja już śmiało mówię tu o naszym Francuzie, który do niej często nawiązuje. W wojnie stuletniej co najmniej trzykrotnie, w Crécy, w Agincourt, między innymi łucznicy pokazali się lepsi od kawalerii, ale także od kuszników genueńskich, którym się okazało w tej pierwszej bitwie, o której mówiłem, kiedy to cięciwy w kuszach, które są inaczej konstruowane niż w łuku, po prostu były wilgotne i nie miały tej siły, żeby na odpowiednią odległość wybić, wystrzelić bełt, czyli pociski z kuszy.
No ale wcześniej miałam
Ale żeby po prawdzie oddać, a teraz popatrzcie, pojedynek dwóch braci, dwaj bracia z komtury Nidzickiej, organizatorzy, łeb w łeb, strzała w strzałę, często w tych turniejach prezentować.
Celowałeś w bok, ale...
Schowam szybko te
Ale
2, 3,
tutaj.
spokojnie, potem w domu nie rzucają się do siebie z
6.
I teraz można zdjęcie robić.
pięściami, to jest tylko żart.
5 i 6. No to jest no, to jest środka. 5 i 2, 7.
W dzieciach też mają remis pod włosem.
Ty i znowu jeden żeś go przegonił, no.
Nie, nie znowu, wtedy on.
A nie, nie, wtedy o, to macie teraz.
To remis.
Macie teraz równo.
Zbrojenia, więc przyjmijmy, że to przełom
No to zostanę w kołczanie.
XV-XVI wieku, stopniowo jest wszystko wypierane. Wojska zachodnie również rezygnują z łuku, ale okazuje się, że wojska polskie jeszcze do XVII wieku w naszych formacjach łucznictwo funkcjonowało.
Można strzelać.
Ostatnie użycie łuku w jakiejkolwiek bitwie walnej to był rok 1814, Kałmacy jeszcze wtedy posługiwali się, czyli początek XIX wieku jeszcze gdzieś tam na polach bitewnych łuk się pojawiał, a potem już tylko w czasie I wojny światowej przesyłano sobie przy łuku korespondencję. No wiadomo, nie było SMS-ów, nie było maili, nie było innych tam kanałów kontaktu. Posługiwano się strzałami, do tych strzał mocowano jakiś meldunek i wysyłano na dłuższą odległość. Tak więc okazuje się, że w czasie I wojny światowej łuk stanowił już nie broń, a środek komunikacji, a w czasie II wojny światowej alianccy komandosi wykonywali czasami misje specjalne w stalowych.